Wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj do sprzedania bardzo ładny ciągnik rolniczy Massey Ferguson 6475. Ciągnik jest całkowicie w oryginalnym stanie. Ani maski, ani błotniki, ani felgi, nic nie było w nim lakierowane. Oryginalne mosty, tak jak widać. Co ważne, ciągnik jest wyposażony w przednią amortyzowaną oś. Oczywiście wszystko sprawne. Maski nieodnawiane, nieodświeżane. To samo wydech, to samo schodki. Ciągnik ma 9500 godzin, 2009 rok. Oryginalny fotel, nieobszywany, czy to kierowcy, czy to pasażera, guma, manetki. Wszystko to tak się prezentuje. Bardzo ładnie i schludnie, niepowyrywane. Wszystko działa, czy to sterowanie podnośnika z tyłu, do góry, na dół, z błotnika, wszystko nam tutaj działa. Wszystkie siłowniczki, halogeny, elektrycznie przejrzany, nowy olej w silniku. No, ciągnik kompleksowo, można powiedzieć, przygotowany. Jeszcze jakaś instrukcja Masseya, czy to książka? Sprawdzimy. Nie, bardziej instrukcja niż książka, ale coś tam jest. Tak jak mówiłem, ciągnik jest wyposażony w przednią oś amortyzowaną. Klikam, to nam wstaje. Teraz nam pójdzie na dół. Nie wiem, czy to widać. Teraz do góry. Podnosi się znowu na dół. Także tutaj wszystko działa. Oczywiście hamulce to samo w miejscu. Przy załączaniu hamulca wtedy nam zapina przednią oś. Ruszymy sobie. Skrzynia Dyna 6, czyli mamy 4 główne biegi i 6 połówek. Teraz jedziemy na czwartym biegu, na pierwszej połówce. Dam mu teraz drugą, B, C. Nabierzemy troszkę prędkości, bardzo ładnie przebija, nic tutaj nie hałasuje, nie szarpie. E. I teraz będziemy mieli ostatnią. Zobaczcie, jak się zbiera. Moment jest 40 na godzinę, nawet lekko ponad. Teraz na przykład hamując go, no to jest dosłownie, dosłownie w miejscu. Naprawdę bardzo przyjemny ciągnik do pracy. Wszystko fajnie chodzi, nie wymaga żadnych prac. Tak jak widać, dwie pary hydrauliki, EHR elektryczny. Oczywiście, no, skoro podnosi z błotnika na przycisk, nie inaczej. Nie kopci, tak jak widać, teraz jest cały gaz. 9500 godzin na Masseya Fergusona nie jest to zbyt wiele, także jeszcze bardzo długo, bardzo długo u kogoś posłuży.
Wszystkie wyświetlacze, piksele, wszystko, wszystko nam tutaj chodzi. Bardzo dobra rzecz, że jest wyposażony w amortyzowaną ośkę. No, podnosząc sobie ją tutaj na przykład, regulacja na jakichś tam wybojach, dołach, no naprawdę jeździ się tym bardzo przyjemnie. Szybę mam teraz otwartą, ja wcale nie krzyczę, mówię normalnie i chyba bardzo dobrze będzie mnie słychać. To już sprawdzimy później na komputerze, ale naprawdę utrzymana maszyna. Nie wymagająca żadnego wkładu tak naprawdę na start. Za zakrętem zatrzymamy się, jeszcze go tak pokażę Wam. Może w lepszym świetle, w lepszym słońcu. A jedzie coś za nami, to zjedziemy troszkę na bok. Rewers na neutral, ręczny parking nas informuje. Mamy zapięty hamulec od hamowania, w sensie przednią oś, amortyzowana oś, wałek. Informuje nas, że się kręci. Ja już też widzę, że się kręci, także tu się nie da nic oszukać. EHR, wszystko to działa. Dwie pary hydrauliki, tak jak mówiłem. Słychać opór pompy. Bardzo żywy, fajny ciągnik. Z lewej strony tak samo oryginalne schodki, niemalowane. To samo na bloku. Podniesiemy machę. Suchutko, nigdzie nie widać żadnych wycieków. Czy to z jednej, czy to z drugiej strony. Nie widać, żeby było coś otwierane, grzebane. Także naprawdę bardzo ładny, utrzymany ciągnik. Osoby szukające takiego modelu śmiało zapraszam do oględzin, oczywiście do jazdy próbnej. No i oczywiście do zakupu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Cześć.